Kardio najlepszy lek na terenie Polski, normalizuje ciśnienie naturalnie, przywraca elastyczność naczyń krwionośnych, obniża poziom cholesterolu we krwi, chroni przed zawalami serca i udarami mózgu. Trzy etapy leczenia. Przywracanie stabilizuje ciśnienie krwi do Twoich wskaźników fizjologicznych. Normalizacja przywraca tętno, skład i lepkość krwi, zmniejsza przerost serca i naczyń krwionośnych. Ochrona zapobiega zmianom miażdżycowym naczyń krwionośnych serca oraz chroni przed atakami serca i udarami. Nadciśnienie tętnicze jest plaga współczesności. Jest to bardzo niebezpieczny stan, który może w każdej chwili doprowadzić do nieodwracalnych konsekwencji. Dlatego szczególnie ważne jest rozpocząć właściwe leczenie w odpowiednim czasie. Co zyskasz po ukończeniu kursu? Normalne ciśnienie, zdrowe naczynia, mocny sen, silna odporność, zwiększenie wytrzymałości. Link do konsultacji w komentarzu.